Na prawo.
Healer down. Here. Three.
One enemy remaining.
Nice.
Iluj.
Tak się jebie leszcze. Tak się jebie leszcze.
Błyskawicznie rozwalona i coraz bliżej jest frontside, on na plecach, on musi tutaj zrobić robotę, muszą to wszystko zgrać zawodnicy IHG. O, jest jeden frag, ale teraz jeszcze walczy Best, no i no musi trafić, co jest? Robinho nie mógł trafić z najbliższej odległości, to miała być runda dla nas, jakim cudem przegrywamy w takim stylu, tak bolesna ta runda dla Polaków, no nieprawdopodobne, w takim stylu przegrać mapę.
Kurwa, co? City.
One enemy remaining.
Co?
One enemy remaining.
O kurwa, co jest?
Besie. Za besem. O kurwa. Gracek mocny, ty. Kracuś mocny za besem, Bartek. O! Do lewej, do lewej. Gdzieś. Bartuś! Ej, mały chłopak!
Hey. Nice, thank you. Close.
I still had one in the tunnel. Up here.
One enemy remaining.
Viper was spotted up here.
Here.
I didn't eat him.
Okay, she's not there anymore.
Nice.
Nieco przygasł, nieco przycichł, nie było go tak dużo widać, ale może obudzi się w tej drugiej połowce, w tym retake'u. Jeszcze jest szansa dla drużyny w tym momencie Need for Food, żeby przeprowadzić udane odbicie tego spike site'u. Dorzucony flash przez Morfana, on znajdzie dwóch celowników, ale to nie wystarczy, bo Kenobi!
Kenobi, Kenobi! To jest gość, który robi 3 fragi, 4 w tej pistoletówce, więc widzimy, jak świetnie dzisiaj Kenobi naprawdę się jest w dyspozycji, ponieważ kolejna...
Dobra, Walezy, to co tutaj było odwalone, to jest najlepsze gówno, jakie dzisiaj widziałem. Boże!
Chuj z tym, że Ibrim ma line-upy, co z tego, jak moja drużyna to kurwa największa. Może mieć line-upy, co z tego, kurwa, jest słaby no. Tylko moja drużyna jest jeszcze gorsza niż on. To jest ten właśnie problem, kurwa. Że ci ludzie nie potrafią grać.
Three people, three people.
Yeah, they coming.
Yes.
Zajebiście.
Come on, let's go!
O kurwa, ale patelnia. Co ja odjebałem i dlaczego on we mnie napierdala?
Markecie, market.
I'm only the guy with
Wait, just wait, just wait. Don't wait, don't wait. Macie HP, nie macie HP!
Nie iść, kurwa!
Losy, losy, losy.
Jeszcze mi podskoczyła mysz! To już przegięcie jest! Ja pierdolę, myszka jeszcze mi podskoczyła!
Dorzucony jest ten wall, ściana od Astry, 3 na 2, bardzo trudna sytuacja, tym bardziej, że na plecy zachodzi Morfan, ale doskonale spodziewa się go tam Merni, po prostu chyba za długo zawodnicy Need for Foot zwlekali z tym plantowaniem spajka i gdzieś tam ten zmysł, game sense po prostu po stronie Merniego pozwolił mu domyślić się tego, że ktoś może lurkować. Teraz jeszcze Kieramy z eliminacją i pozostanie w Kenobi!
Kenobi!
No wiemy, że on często gdzieś tam jest cichy na mapie, że nie wyróżnia nam się jakimiś multifragami.
Oj, będzie.
Turn ramp.
Został jeden.
Nice.
Spike leży na A.
Easy.
Let me ace, let me ace.
Yes, yes.
Gdzie on jest?
Sorry guys, you hear me?
Nice.
Złóżcie mi pokój.